Jest mi bardzo smutno, bo nie subujecie mojego kanału. I to kolejny odcinek prawdziwego życia. Teraz chciałbym skować brykę. Kupić auto, ale mam za mało pieniążków. Więc siemaneczko, mordyś, z tej strony Mika. I dzisiaj gramy w GTA San Andreas, prawdziwe życie. I jestem zmęczony. A wszystko przyszło, to daj. A jakoś misję nie będę robić, bo... I są nasze dwie bestie, bierę rowerek. I dzisiaj mam plan, aby jeździć po mieście, poszukać jakiegoś auta do kupienia.
Gdzie nie miał pedałów do wciskania gazu i hamowania. To miał właśnie specjalny tak podnóżek, który limitował te pedały, żeby
Więc lecimy se. O, da się skakać.
Tak to właśnie
O, fajnie. Mam skakać. Jezus Maria. I <clears throat> lecimy teraz po policyjny motor. Jestem... Pani się wywaliła. To nie moja wina. A jeśli drogi bryki, szukamy terenu Grove Street. I zasubujcie mój kanał, bo niektórzy nie subują, oglądają moje dalej filmy. Aha. Nie dotykam strzałek, tylko telefonem. Telefon steruję. A dlatego mi się tak źle gra. Bo lasy jakieś. I chodzi o to, że ja chcę być takim gruzowotem, że będę miał dużo aut. I potrzebuję jakieś policyjne autko. No, do wyścigu. Spotykamy się zaraz, jak znajdę jakąś brykę. Elo. Siemano, po kilka minutach znalazłem jakąś fajną bryczkę. Tutaj. Idę do właściciela pogadać. Balachy zielone.
Tu jest ciekawe zdjęcie, że tak.
Właśnie głębia. Profesor ubierał się tego rana, a znak
Kurde, to ten powiedział, że jeśli się z nim pobiję, to ja to dostanę. Ła, a, ała, to boli. Uciekaj. Ballasie jeden. Waszych trzech na jednego to banda łysego. A ja nie jestem łysy, tylko mam włosy. Nie to co ty i jak obiecałeś, to obiecałeś, że jak stanę się pobiję, będę miał dom. O, jeszcze hajs zarobiłem. Robiłem go i zdobyłem hajs od niego. I to w ogóle go nie okradłem, tylko ci jego kumple chcą ode mnie pieniądze. Jeszcze policja. No nie. Mam policjanta źle. Zatrzymał. Teraz kilka dni. Okej. Okay. Wyszłem z tego więzienia po kilku dniach. Elo, więcej tam nie przychodzę. Przenigdy. Jakieś pisma, bo pierwszy raz trafiłem w tej serii do więzienia. Ja nie mogę. Czemu ja to zrobiłem? Nie mogłem się bić z tymi ballasami. Po co? Chciałem jeszcze policjanta pobić. Jezus Maria. I kasę mi jeszcze zabrali. Ja! Ach te ludzie. Ludzie najgorsi. Spotkamy się, jak kupię już auto. No dobra, ja już jestem. Furkę zakupiłem taką oczywiście. Skromniutko. Lecimy teraz na chałupę, dać ją do garażu. Nie patrzcie na stan konta, ale za mało pieniędzy miałem. Musiałem ją naprawić, bo ona była po wypadku, tam po kolizji z tirem. No, więc teraz jedziemy tutaj. No, będę teraz montować filmy codziennie będą i przepraszam za tą długą przerwę, złamałem przez ciebie przepis, głupie auto. Jakaś nowa chata jest do kupienia, jakaś bogata. Ja kupię kiedyś może, jak nam się uda. Prawie jakby we mnie wjechałeś. Nie no, jeszcze uszkodziłem brykę, ja nie mogę. Ja nie mogę. Dobra, ja też szybciutko, myk, pyk. Mi uszkodzili brykę. Furkę nowiutką. Nowiutką, nowiutką. I lecimy teraz tam. I do roboty zaraz muszę iść. Bo pracuję jako oczywiście taksówkarz, bo nie stać mnie na nic innego.
Cyk. Dobra. I żartowałem, nie pracuję, że jakiś taksówkarz. Po pana patera. Lecę na chatę. I patera, pata. Patera, patera. Mam to. I robię po prostu zdjęcia. No, przepraszam, kaszlem. Tego Z mogę popatrzeć. Jest. O, naszą piękną sypialnię. No to do następnego i elo!